Cóż szkodzi obiecać? Hell let loose Vietnam, Hell let loose. Moi drodzy, Team siedemnaście, Unreal Engine pięć. Co może pójść nie tak? <laughs> Ojej. Czołem! Żołnierzyki moje kochane, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony. Kłaniam się nisko jak zawsze, kapitan Rutain. Zapraszam na kolejny odcinek serii He Flash News Hell Let Loose. Moi drodzy, jak wiecie na pewno już te leaki, które gdzieś tam się pojawiały od paru dni, są prawdą, tak, Hell Let Loose Vietnam w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, ale z czym nas tutaj, fanów gry Hell Let Loose, zostawia studio Team siedemnaście, moi drodzy. Kurczę, belek nie czuję jak rymuję, ale polećmy z tym koksem. Wiel- wielkich ochów i achów, jak u wielu twórców, nie zobaczycie, e, ale zaraz wam powiem dlaczego. No bo troszeczkę po prostu jestem zawiedziony. No, cóż mogę więcej powiedzieć. Moi drodzy, słuchajcie wszystkich, jak kurczę grom z jasnego nieba wczoraj po, podczas trwania Gamescomu trafiło y, nas, y, no, dla niektórych super informacja, dla niektórych, którzy bardziej siedzą w temacie, głębiej siedzą w temacie, y, tak jakby end of an era, Hell Let Loose się kończy. Dlatego, że moi drodzy, po prostu przedstawię wam tutaj parę faktów, o których żeście wiedzieli. Ci, którzy śledzą yy, na bieżąco odcinki Flash News Hell Let Loose, które już od dawien dawna publikuję na kanale, wiedzą, że nie wygląda to od środka tak różowo, jak jest. Moi drodzy, zacznijmy od pierwszej rzeczy. Hell Let Loose. Jak widzicie tutaj Hell Let Loose franchise został użyty. Hell Let Loose jest to gra zrobiona przez, oryginalnie przez Black Matter. Ponad dwa lata temu została zakupiona przez Team siedemnaście za czterdzieści siedem milionów ponad funtów i za przez półtorej, w ofercie też było półtorej roczne wsparcie przez Black Matter, jeżeli chodzi o update'y i tak dalej, i tak dalej. Po upływie tego czasu niestety skończyła się super era niesamowitych aktualizacji do gry Hell Let Loose i przez ostatnie dwa lata niestety gra rozwijała się e, powoli, nie oszukujmy się, powoli. Wszystkie informacje, wszystkie kurcze jakieś pomysły, które wpływały od społeczności do Team siedemnaście, niestety Gdzieś ginęły, nie wiadomo czemu, no ale zaraz wam powiem czemu, dlatego że jest po prostu dowód na to, gdzie one wszystkie się znalazły. Prosiliśmy o udoskonalony system poruszania się pojazdów, piechoty i tak dalej, i tak dalej. Prosiliśmy o lepsze samouczki, zaktualizowanie wprowadzenia dla nowych graczy. No i tego dalej się nie doczekaliśmy. Prosiliśmy o zmodernizowany interfejs, usprawnienia poprawiające doświadczenia użytkownika. Gdzie to wszystko poszło? Jak krew w piach.
Jak krew w piach.
Tak.
Jak krew w piach, nie? No nie, nie, nie poszło krew w piach. Wiecie, gdzie poszło? No, wiecie, gdzie poszło? Wiecie, gdzie poszło? Poszło do Hell Let Loose Vietnam, moi y, drodzy. Słuchajcie, nie bądźmy naiwni, ok? Deweloperzy są od tego, żeby zrobić grę, a studia, które, które jeszcze to promują, są od tego, żeby zrobić kasę. Kasę. Jeżeli nie wiadomo, o co chodzi, zawsze chodzi o pieniążki, moi drodzy. E, Jak widzieliście w Hell Let Loose, moi drodzy, Wietnam, pierwsze co rzuca się w oczy, to najechanie na moździerze, tak? Ten najazd, zbliżenie na te moździerze, łodzie przepiękne, prawda? Mamy helikoptery. No praktycznie rzecz biorąc wszystko, o co prosiliśmy w Hell Let Loose, czyli w tytule, w który gramy teraz, od już dwa tysiące osiemnastego roku, który ma, no w sumie, jakby nie patrzeć, setki tysięcy fanów. No a z czym to się wszystko wiąże? To, że moi drodzy, jak dwa lata temu ponad nagrałem jeden z materiałów Flash News Hell Let Loose, w którym to mówiłem, że takie i takie rzeczy dzieją się w studio Team siedemnaście, że takie i takie rzeczy się tam dzieją, że, że kurczę, że ci są zwolnieni, że ci są gdzieś przekierowani, że to studio nagle zniknęło z pola widzenia, mówić, że się czepiam. No i czy naprawdę się czepiałem? Czy naprawdę roadmapa w tamtym roku była imponująca? A może w tym roku była tak bardzo imponująca? To może teraz już widzicie, dlaczego tak mało kontentu, tak mało aktualizacji w tym roku wchodzi do gry Hell Let Loose w przeciwieństwie do poprzednich lat. Wszystko to, o co prosiliśmy, czyli o moździerze, o lepsze, lepsze U I, o lepszy H U D, o, o, o lepsze samouczki. Wiecie, gdzie to znajdziecie? W nowej grze Hell Let Loose Vietnam, moi drodzy, za którą oczywiście będziecie co musieli zrobić? Co? Co będziecie musieli? Czekajcie, czy dobrze słyszę? Będziecie musieli wszyscy zapłacić. Jak najbardziej. Jeżeli nie wiadomo, o co chodzi, chodzi o pieniążki. Moi drodzy, słuchajcie, o ile, o ile wiemy, że jest taka niszowa tendencja, jeżeli chodzi o gry w Wietnamie, tutaj kurczę mamy Rising Storm Vietnam, w którym możemy sobie pograć, dość stara gra, to fajnie, że jest, to, jest, jest, ta, jest ta dziura, w którą można wejść.
Ale, ale co mnie, co mnie martwi, to to, że Hell Let Loose nagle z epoki drugiej wojny światowej, czyli World War Two, zamiast być najlepszym, najlepszym shooterem World War Two na rynku i stać się, powiedzmy sobie, takim, kurczę, no, kamieniem węgielnym pod, pod resztę, resztę gier, jest, jest usuwany na bok. A dlaczego tak myślę? Dlatego, że wszystkie pomysły, które wpadły od społeczności, i powiedzcie mi, że się mylę, z, z tym, że artyleria powinna być zmodyfikowana. Dlaczego do tej pory żeśmy się nie doczekali, skoro oni od dwóch lat, od dwóch lat pracowali nad tytułem Hell Let Loose Vietnam? A dlaczego to mówię? Dlatego, że moi drodzy, jeżeli premiera gry ma nastąpić w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, to ta gra już jest w dużej mierze zrobiona. Ci, którzy interesują się gamingiem od dawien dawna, deweloperką i tak dalej, i tak dalej, wiedzą, że ta gra już jest po prostu w dużej mierze zrobiona. Pracują teraz pewnie nad mapa-, nad mapami, jakimiś drobnymi wykończeniami. W każdym bądź razie yy, tak to mniej więcej w tej chwili wygląda. O, nagrywam ten materiał jak zwykle na bieżąco, czyli parę godzin po tym, jak streamowałem, oglądałem Gamescom z wami, później żeśmy stoczyli parę fajnych rundek w, w Hell Let Loose i muszę, muszę wam powiedzieć, że szkoda mi, szkoda mi jest Hell Let Loose. Szkoda mi jest Hell Let Loose. Ja na początku, jak Team siedemnaście przejęło, przejęło grę, mówiłem, że to może pójść dwojako i nie byłem wielkim fanem tego przejęcia, bo tak myślałem, że w tym kierunku będzie to, to, to zdążać. Wiecie co? Jeszcze jedna sprawa. Jeżeli twórcy Hell Let Loose obecni, czyli Team siedemnaście, nie są w stanie do końca zoptymalizować pojazdów, tak, wiem, testują zmiany pojazdów, czołgu i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli oni testują te zmiany i to jeszcze, jeszcze nie wiadomo, kiedy to wejdzie, no to już jest w planach gra, w której prawdopodobnie wszystko to jest poprawione. No bo skąd to wszystko biorę? Moi drodzy, ze Steama. Wystarczy wejść na Steama, wpisać sobie Hell Let Loose Vietnam. I co tam widzimy? Rozpętaj piekło w dżungli, wkrocz w potężną, w, w pożogę wojny wietnamskiej i walcz w najzaciekłych, najzacieklejszych starciach współczesnej historii. Weź udział w wojnie toczącej się wśród rozległych górskich wąwozów, gęstej dżungli, jare, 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 kurcze, et cetera, et cetera. Skąd my to znamy? Ale, ale, ale najlepsze, najlepsze jest to, moi drodzy, że kluczowe cechy. Rozgrywaj epickie bitwy, bitwy wieloosobowe pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Walcz jako armia Wietnamu Północnego lub siły zbrojne U S A. Siły zbrojne Wietkongu, czyli Wietnamu Północnego, będą kopały tunele.
Ale siły U S A będą miały czołgi, patony, które widzieliśmy już na trailerku i będą co jeszcze posiadały? Helikoptery. Po drugiej i łodzie szturmowe. Po drugiej stronie tego nie będzie. Więc jest totalny dysbalans. To już od razu widać. Realistyczne starcia w dżungli wierne oddają intensywność prawdziwych bitew. Sześć różnych trybów. Ofensywa, działania wojenne. Skąd my to znamy? Cztery i cztery nowe alternatywy, alternatywne tryby rozgrywki. Zgadnijcie, cóż to będzie. To zostawiam wam w sekcji komentarzy, bo rzadko ze mną gadacie. Kurczę belek, sześćdziesiąt procent z was wraca, ogląda filmy, nie subskrybuje, nie komentuje, łapki nie zostawi, ale ja widzę, widzę, że wracacie, więc prosiłbym, żebyście tutaj, kurczę, coś zostawili od siebie, moi drodzy. Sześć rozległych map, wszystkie z wariantami oświetlenia, pogody i ekstremalnym ukształtowaniem terenu. Czyli, y, tak jakby w tej chwili Hell Let Loose na Unrealu czwórce służy jako taki plac doświadczalny. Co się stanie, co będzie grane i tak dalej, i tak dalej. E, słuchajcie, wiecie co? Ja wam powiem, jeżeli warunki pogodowe będą wyglądały tak jak, kurde, tak jak teraz w, w Hell Let Loose, to jest cienko. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak wygląda gra z warunkami pogodowymi, e, no to zerknijcie teraz. Grey Zone Warfare, moi drodzy. Popatrzcie, jak wygląda Unreal Engine pięć, jak to powinno być zrobione, a co w trailerze pokazało nam studio Team siedemnaście. Czy to jest super? Ach, och? Ja wiem, nie napalajmy się, ok? E, opanuj dziewiętnaście różnorodnych ról w sześciu jednostkach bojowych. No i teraz tak. Piechota, oficer, strzelec, piechur, medyk, wsparcie, strzelec maszynowy, przeciwpancerny, inżynier. Hell let loose. Zwiad, obserwator, snajper. Hell let loose. Oddział pancerny, dowódca czołgu, załogant. Hell let loose. Helikopter. Hmm. Wyłącznie dla U S A. Pilot, załogant, działonowy. Oddział moździerzowy. Coś, o co żeśmy, kurczę belek, prosili tyle razy. Tyle razy żeśmy ich prosili. O ten oddział moździerzowy, żeby zastąpił artylerię, żeby coś zmienić w tej grze. No ale cóż, pewnie nie dało się, nie? Ale tutaj już można. Oddział moździerzowy, obserwator, wsparcie działonowy. Liczne pojazdy, w tym helikoptery i łodzie patrolowe. Tylko zapomnieli wspomnieć, że to dla jednej frakcji. Buduj tunele jako armię Wietnamu Północnego i rozmieszczaj swoje siły po kryjomu, by zaskoczyć amerykańskie oddziały. Moi drodzy, jeżeli wy teraz czegoś nie widzicie, że ktoś do was strzela, poczekajcie na Hell Let Loose Vietnam. Na pewno zobaczycie, skąd dostajecie.
Udoskonalony system poruszania się ułatwia przemieszczanie się po polu bitwy. To dlaczego ten system nie jest w tej chwili wprowadzony do gry Hell Let Loose? Dlaczego nikt nad nim nie pracuje? Dlaczego nawet na P T E nie został przedstawiony? Dlaczego w przyszłych jakiejś roadmapie nie zostało to przedstawione? Dlatego, że twórcy yy, Hell Let Loose, Team siedemnaście, odstawili po prostu grę, dorobią do niej co mają dorobić i skupią się, tak jak przez ostatnie dwa lata skupili się na Hell Let Loose Vietnam. Wszystko. Przebudowany samouczek i za-, zaktualizowane wprowadzenie dla nowych graczy. A gdzie to jest w Hell Let Loose? Tu już nie potrzeba, tak? Sprzedaliśmy, zarobiliśmy wystarczająco, okej, Hell Let Loose może odejść do lamusa. No cóż, może i tak. Zmodernizowany interfejs i usprawnienia poprawiające doświadczenie użytkownika. W Hell Let Loose dalej na to czekamy. To naprawdę nie trzeba Unreal'a piątki, żeby takie zmiany wprowadzić. Moi drodzy, słuchajcie, chciałem, żeby ten materiał był bardziej optymistyczny, dlatego że Hell Let Loose Vietnam, jako że ja bardzo, bardzo lubię tą, tą, tą tematykę, lubię tą erę Wietnamu, filmy takie jak Pluton, Apocalypse Now, czyli Dzień Apokalipsy, Good Morning Vietnam, prawda, no, przepiękne filmy, ogólnie sam konflikt, bardzo zawiły. Chciałbym, żeby naprawdę, naprawdę, naprawdę Team siedemnaście dowiozło, ale patrząc po tym, od kiedy Team siedemnaście przejęło Hell Let Loose, jak zajmowali się grą, jak wiele niedociągnięć jest dalej w tej grze, e, czy naprawdę liczycie na to, że w Unrealu piątce Hell Let Loose Vietnam będzie super wypasionym projektem? A przede wszystkim, czy wszyscy ci, którzy w tej chwili grają w Hell Let Loose, będą w stanie zagrać w Hell Let Loose Vietnam? Wymogi, te specyfikacje komputerów nie są jeszcze podane, czyli jeszcze ich nie znamy. No, moi drodzy, powiem wam tylko jedno. Unreal Engine pięć jest wymagającym silnikiem, potrzebuje naprawdę dobrej jakości komputerów, żeby po prostu grę pociągnąć. Więc podejrzewam, że wielu z nas zejdzie na detale troszeczkę niższe, bądź będzie zmuszonych do przebudowy komputerów. O ile chciałbym naprawdę się cieszyć z tego Hell Let Loose Vietnam, to niestety nie ufam Team siedemnaście. Uwielbiam Hell Let Loose. Przepięknie się bawię, szczególnie gdy jest Commander, gdzie, gdzie o, o, S L współpracują ze sobą, gdzie się wszyscy dogadują, starają się komunikować i walczyć razem. To jest przepiękna, przepiękna gra. Ale jeżeli chodzi o Team siedemnaście, zaufania do nich nie mam. Więc słuchajcie, moi drodzy oglądający, przekażcie ten materiał dalej, podzielcie się i tak dalej, i tak dalej. Żadnych preorderów. Błagam was, żadnych preorderów. Ok? Proszę was, naprawdę, zagłosujmy portfelem. Jeżeli gra wyjdzie i okaże się dobra, jeżeli pomylę się, Nie jestem alfą i omegą. I okaże się, że Hell Let Loose Vietnam będzie super. Fajnie, ale co z Hell Let Loose? Co z Hell Let Loose World War Two? Czy zostanie w takim stanie, jaki jest? Czy coś się zmieni? Niby twórcy obiecują, że nic się nie zmieni, że to nie, nie, nie będzie miało wpływu, prace nad Hell Let Loose Vietnam nie będą miały wpływu na pracę nad Hell Let Loose, tą bazową grą. No ale przecież już nas, już w samym tym stwierdzeniu już nas okłamują, bo przez gra nie bierze się z powietrza. Nagle nie pojawia się trailer na Gamescomie mówiący o tym, że gra pojawi się w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Znaczy się, że przez ostatnie dwa lata nad tym pracowali. Sami pomyślcie. Ja wielokrotnie w materiałach Flash News Hell Let Loose mówiłem, jaka jest sytuacja w studio, co się dzieje, dlaczego są takie i nie takie decyzje podejmowane. My nie możemy do, się doprosić optymalizacji. Nie możemy się doprosić o guzik resetu pojazdów, które utknęły gdzieś w dziurze. Nie możemy doprosić się o zmianę artylerii. Nie możemy się doprosić o poprawy błędów. Co dostajemy? Dostajemy reskiny, powiedzmy sobie, kurczę belek, reworki map, które już zostały zrobione i na tym w sumie się skupiają. Tyle ode mnie, słuchajcie. Dość negatywny materiał, zdaję sobie z tego sprawę. Ale niestety, jeżeli widzę, że coś jest nie tak, to muszę to powiedzieć po swojemu. Jeżeli powiedzieliby, słuchajcie, tutaj zmieniamy to i to i to, te same zmiany wprowadzamy w Hell Let Loose, to bym powiedział, ok, super. Ale niestety w roadmapie na ten rok nie ma tych wszystkich rzeczy, o których wspomniałem w stosunku do gry Hell Let Loose Vietnam. Dobra, pewnie materiał i tak dla większości jest za długi i na pewno już się znudzili, wysłuchając zrzędzenia kurczebelek Rudka, ale niestety tak to jest. Tak to moim zdaniem wygląda. Na chłopski rozum, nie? Tyle ode mnie we Flash News Hell Let Loose. Chciałbym powiedzieć, że bardzo, bardzo się cieszę, ale im dalej w las, tym gorzej. No ale cóż, szkodzi obiecać. Cześć.
Dziewiątym na luzie.
Ale wszystkie poprawki, panowie, które potrzebne są do tej gry, zobaczycie w Hell Let Loose Vietnam, także cieszcie się już.
A, będzie Gdańsk w Wietnamie, już to widzę.
Tak jest. Tak jest. Które?
Nie, nie, nie słychać tego uradowania w moim głosie?
E, Za niewielką dopłatą D L C dwieście złotych, pamiętaj.
Słychać, słychać.
Będziesz miał piękną grzywkę przyczesaną na prawo, rozumiesz? Kurde, jeszcze wąsy jak wujek Adolf ci zrobią.
Ja jestem